Cześć, witajcie w kolejnym poradniku dla bardzo, bardzo początkujących żeglarzy Sea of Thieves. I dzisiaj e, będziemy uczyli się żonglować trzema sztyletami tak, aby się nie pochlastać. Nie no, żartuję. W dzisiejszym poradniku dla bardzo, bardzo początkujących będzie o sile napędowej waszego statku, czyli o żaglach. Jak wszyscy wiemy, żaglowce napędzane są wiatrem. Nie ma silników, nie ma niewolników pod pokładem, którzy by wiosłowali albo jeździli na rowerkach, napędzając wasze śruby napędowe. W Sea of Thieves statki poruszają się przy pomocy wiatru. Wiatru, który, którego siła jest pozyskiwana przy pomocy żagli, wielkich, wielkich płócien roz, rozciągniętych na maszcie i w tym przypadku na rejach, i to wszystko jest trzymane wantami i innymi dziwnymi linkami, których nazw nawet nie będę próbował wymienić, bo więcej nie, nawet nie znam. Natomiast, co jest istotne w Sea of Thieves? Jeżeli chcielibyście, aby wasz statek zaczął przemieszczać się do przodu, e, wtedy po pierwsze, oczywiście musicie podnieść kotwicę, wiadomo, z opuszczoną kotwicą wasz statek nigdzie nie podpłynie. Po drugie, musicie opuścić żagle. W jaki sposób opuszczamy żagle? Żagle opuszczamy przy pomocy knag. Każdy maszt posiada przy, przynajmniej dwie knagi, lewą i prawą do obsługi i odpowiednio strzałką do tyłu bądź strzałką do przodu. Jak, jak ktoś gra na wsadzie, to wiadomo, strzałka w dół opuszcza żagle, strzałka w górę je podnosi. I jeżeli wasz żagiel zostanie opuszczony, od tego momentu wasza łódka, wasz okręt zacznie nabierać rozpędu. Natomiast od chwili, kiedy wasze żagle zostaną podwinięte albo zwinięte całkowicie, wtedy łódka będzie wytracała prędkość aż do całkowitego zatrzymania się. Co bardziej spostrzegawczy pewnie zauważyli, że podniesienie żagli trwa zdecydowanie dłużej niż ich opuszczenie. Można by to porównać do opuszczania i do podnoszenia kotwicy. Opuszczenie żagli to jest dosłownie chwila, natomiast ich podniesienie, im większy statek, im większe żagle, tym trwa dłużej. Dlatego musicie brać to pod uwagę, jeżeli będzie, będziecie planowali jakieś manewry z ich wykorzystaniem. Kolejną bardzo ważną funkcją żagla, masztu, <laughs> rei właściwie, na której wisi żagiel, jest możliwość jej obracania w ograniczonym zakresie w lewą i w prawą stronę. Służą do tego bloczki po lewej i po prawej stronie waszego okrętu. Również w tym przypadku do, za każdy maszt odpowiadają dwie sztuki po lewej i po prawej stronie i w tym przypadku kręcenie się w lewo bądź kręcenie się w prawo będzie obracało reję, a tym samym wasz żagiel. Jakie to może mieć znaczenie?
Ano takie, że w Sea of Thieves również występuje zjawisko wiatru, które można wykorzystać na swoją korzyść. Normalnie zjawisko wiatru w grze no, niespecjalnie jest odczuwalne. Nie widzimy kurzu niesionego tym wiatrem, liście na drzewach i same drzewa ruszają się tak sobie. Natomiast troszkę inaczej temat wygląda w przypadku okrętu. Jeżeli zwrócimy uwagę na przykład na flagę znajdującą się na maszcie, będzie ona łopotała. I teraz uwaga, mały protip. Kierunek, w którym ta flaga będzie łopotała, będzie oznaczał kierunek wiatru. Zjawisko to będzie dotyczyło wszystkich flag i bander, które będziecie mieli na waszym statku. Zarówno takiej, którą możecie wywiesić sami, jak i flagi sojuszu, jak i flagi emisariusza, jak i bandery emisariusza znajdującego się na drzewcu pojawiającym się z tyłu waszego okrętu w momencie, kiedy będziecie pod taką banderą płynęli. Dodatkowo natomiast, jeżeli znajdziecie się już na pokładzie waszego statku, wtedy będziecie w stanie zobaczyć wiatr, zobaczyć takie oto smugi na niebie, które będą mniej więcej wskazywały, w którą stronę również wieje wiatr. Dlaczego wspomniałem o tym dopiero po chwili, a najpierw powiedziałem o fladze? Ponieważ raz na jakiś czas zdarza się bug, że tych prądów powietrznych nie widać, albo się renderują niewłaściwie, albo w ogóle. Wtedy jedynym sposobem na to, aby zobaczyć kierunek wiatru, będzie jednak ta powiewająca flaga. Prądy powietrza będą dla was widoczne zarówno w dzień, jak i w nocy. I nieważne, czy będziecie na własnym, czy na cudzym okręcie. Jeżeli tylko postawicie stopę na pokładzie, wtedy powinniście być w stanie je widzieć. Ale zaraz ktoś gotowy powiedzieć, e tam Kari, gadasz jak potłuczony. Co z tego, że widzisz wiatr? Ja któregoś razu jak przyćpałem w jednym porcie, to widziałem dźwięki. E, no jasne, okej, ale to wam nie pomoże w żegludze. W jaki sposób to te smugi, smugi wiatru i prądy powietrzne by wam mogły pomóc? Mianowicie pamiętajcie o tym, że jeżeli wasz żagiel e, będzie napędzał wasz statek, wtedy e, jego wydajność będzie tym większa, im lepiej będzie on ustawiony względem wiatru, tak aby całą powierzchnią mógł przechwycić te prądy powietrzne czy ten wiatr. Jeżeli chodzi o całą fizykę, jeżeli chodzi o żeglowanie, no to też pamiętajcie o tym, że Sea of Thieves to jednak jest wirtualna rzeczywistość, <laughs> więc tutaj gra rozpoznaje dosłownie tylko na palcach jednej ręki kilka stanów, jeżeli chodzi o ułożenie żagla względem wiatru. Natomiast w tym przypadku, jeżeli uda wam się ustawić wasz żagiel prostopadle do prądu powietrznego, wtedy zauważycie, że tak jakby nadyma się on bardziej. Jest to, jest to oznaka, że udało wam się właśnie ustawić żagiel prostopadle do wiatru i w tym przypadku będzie on miał największą wydajność, a tym samym wasz statek będzie płynął najszybciej. Jest pewna tolerancja kilku stopni, jeżeli chodzi o ustawienie tego żagla, więc nie ma, nie ma problemu. Nie musicie być aż tak bardzo precyzyjni, jednak pamiętajcie o tym, że będziecie musieli zwracać na to uwagę, ponieważ jeżeli jednak żagiel będzie ustawiony niewłaściwo, jeżeli jednak żagiel będzie ustawiony niewłaściwie, to będzie on wyglądał tak trochę bardziej sflaczale. Dodatkowo, jeżeli uda wam się ustawić wszystkie żagle w przypadku jakiegoś większego statku tak, że będą one maksymalnie wykorzystywały siły wiatru, powinniście usłyszeć taką wesołą melodyjkę. Co bardziej dociekliwy zadadzą bardzo inteligentne pytanie. Karimiri, no dobrze, wszystko fajnie, a co jeżeli będziemy ustawili pod wiatr i rzucimy też żagiel, to co, będziemy się cofać? No nie, nie będziemy się cofać, jednak na pewno zauważycie, że wtedy wasz żagiel jest właściwie bardzo wyprostowany, wisi całym ciężarem i prawie nie łapie wiatru, nawet łapie mniej, jest mniej wybrzuszony niż jakby był ustawiony pod kątem. Natomiast ta gra nie uznaje czegoś takiego. Wasz statek będzie w stanie płynąć również pod wiatr na pełnych żaglach, gdzie w rzeczywistości oczywiście nie byłoby to możliwe, ale jak już wspomniałem, pamiętajcie o tym, że to jest tylko gra. W chwili, w której to nagrywam, ciężko mi powiedzieć, czy kierunek wiatru jest taki sam na całym serwerze. Ktoś by powiedział, że tak, natomiast ja bym powiedział, że niekoniecznie. Może on być podzielony na regiony na mapie, jak również w takich przypadkach jak na przykład sztorm, to też nie do końca ma znaczenie, gdzie względem sztormu jesteście, ponieważ sztorm wydaje się nie mieć wpływu na kierunek wiatru. Jest on po prostu zdefiniowany i tyle. Nie jesteście w stanie nic na to poradzić. Kierunek wiatru będzie się zmieniał raz na jakiś czas. W którą stronę będzie się zmieniał? Też nie jestem w stanie wam na to pytanie odpowiedzieć, bo wydaje się to absolutnie losowe. Jest kilka sposobów na uszkodzenie żagli na waszym bądź wrogim okręcie. W pierwszej kolejności takim najbardziej podstawowym sposobem jest po prostu otrzymanie przez maszt, bo samego żagla per se nie można uszkodzić ani zniszczyć, natomiast można dokładnie to zrobić z masztem. Najprostszą metodą jest po prostu zadanie mu wystarczającej ilości obrażeń. I w pierwszej kolejności najbardziej podstawowym sposobem jest to zwykła kula armatnia. Maszt na okręcie może przyjąć trzy trafienia ze zwykłej kuli armatniej i w momencie, kiedy taka sytuacja nastąpi, a jest to możliwe w trakcie bitwy, jak najbardziej taki maszt zostanie uszkodzony i się po prostu złamie. Bardziej wydajnym sposobem na niszczenie żagli na statku przeciwnika jest użycie kul łańcuchowych. Te kule różnią się od zwykłej kuli tym, że mają znacznie mniejszy zasięg, natomiast ich użycie na żaglu, czytaj na maszcie wrogiego okrętu, gwarantuje jego uszkodzenie i złamanie właściwie od razu od pierwszego trafienia. Do uszkodzenia masztów i ożaglowania może się również przyczynić ogień. Jest to co prawda mało, yy, mało powszechny sposób, jednak musicie pamiętać na ten temat, że jeżeli pozostawicie płonący maszt zbyt długo, yy, będzie on po pierwsze rozprzestrzeniał ogień po yy, reszcie waszego kadłuba, natomiast yy, po jakimś czasie prze- ogień po prostu przepali drzewce waszego masztu i wasz maszt również ulegnie uszkodzeniu i się po prostu złamie. Szerzej w temacie niszczenia żagli i masztów na okrętach będziemy mówili w poradniku dotyczącym uszkodzeń kadłuba, i, a jeżeli chodzi o kule armatnie i kule łańcuchowe, <laughs> będziemy o tym mówili w odcinku poradnika dotyczącego amunicji, którą możecie znaleźć na siedmiu morzach i oceanach. Ale powiedzmy, że z jakiegoś powodu mieliście pecha i wasz maszt, albo wszystkie wasze maszty, albo więcej niż jeden, z jakiegoś powodu uległy uszkodzeniu, zniszczeniu, no i teraz leżą, e, leżą plackiem na pokładzie. No plackiem może niekoniecznie, ale leżą na pokładzie, e, a przynajmniej nie wyglądają tak, jak wyglądać powinny. No i co z nimi w takim przypadku? W takim przypadku są one dla was bezużyteczne, bo nie są one w stanie napędzać waszego okrętu. Czyli jednym słowem, jeżeli wasz maszt ulegnie złamaniu, no to właściwie tak jakbyście nie mieli żagla i nie możecie płynąć. Różnica względem żagla podwiniętego jest głównie taka, że nie możecie po prostu podejść do knagi i go rzucić i popłyniecie dalej. W pierwszej kolejności musicie najpierw wasz maszt naprawić. W jaki sposób się to odbywa? Jeżeli z jakiegoś powodu nie, nie odbębniliście obligatoryjnego tutoriala Sea of Thieves, bardzo prosto. Wystarczy, że podejdziecie do odpowiadającego za wasz maszt, do odpowiadającej za wasz maszt knagi, czy to lewej, czy to prawej. Przypominam, każdy maszt ma przynajmniej dwie, nieważne od wielkości statku.
Dusicie przycisk akcji i zaczniecie się cofać, czy tutaj przytrzymywać strzałeczkę w dół. Jak widać na załączonym obrazku, wasz maszt zacznie się podnosić. Tutaj jedna, właściwie kilka uwag. Proces ten nie może zostać przerwany do pewnego momentu, ponieważ jeżeli przerwiecie podnoszenie masztu, jeżeli nie będzie on już w takiej pozycji, nazwijmy to właściwie pionowej, wtedy jak widać na załączonym przykładzie on będzie opadał z powrotem. Jeżeli będzie więcej niż jedna osoba podnosiła ten maszt, wtedy będzie szło to znacznie szybciej. Natomiast w momencie, kiedy wasz maszt już będzie w pionie, akcja na knadze zostanie przerwana, puścicie i w tym momencie maszt już nie będzie opadał, natomiast wy możecie go spokojnie naprawić przy pomocy desek. Dopiero po przeprowadzeniu takiej prowizorycznej naprawy przynajmniej na jedną deskę, bo maksymalnie, maksymalnie maszt posiada trzy punkty obrażeń, to tak tylko woli, woli przypomnienia, bo o obrażeniach na, dla waszego okrętu zadanych będzie osobny poradnik dla bardzo, bardzo początkujących. Natomiast dopiero po prowizorycznej naprawie przy, mini, przy pomocy minimum jednej deski możecie ponownie rzucić żagiel i zacząć żeglować przed siebie. Jeżeli spróbowalibyście rzucić żagiel, zanim wasz maszt zostanie naprawiony, wtedy niestety znowu się on zacznie łamać i znowu zacznie upadać. I będziecie musieli go podnosić od nowa i tak w kółko. No i super. A co w przypadku, jeżeli płyniemy galeonem i mamy trochę więcej niż jeden maszt? Jak wygląda sytuacja? No, tak naprawdę wygląda dokładnie tak samo. Stojąc na pokładzie będziecie widzieli kierunek wiatru, jeżeli będzie łopotała na maszcie flaga albo inna bandera, również ten kierunek wiatru będzie widoczny. Natomiast chwilę wcześniej padło jedno bardzo istotne sformułowanie, mianowicie prędkość. Powiedziałem, że wasz statek będzie płynął najszybciej, jeżeli będzie płynął na tak zwanych pełnych żaglach, czyli w momencie, kiedy wasz żagiel będzie prostopadle do linii wiatru. To będzie prawda dla wszystkich statków. Natomiast tutaj zaczną się pojawiać pewne różnice pomiędzy wielkością, wielkością jednostki, a tym, w jaki sposób się zachowuje. Jeżeli będziemy porównywali prędkość trzech wielkości kadłuba, czyli slupa, galeonu i brygantyny, no to okaże się, że w zależności od tego, z której strony wieje i w jaki sposób macie ustawione żagle, wtedy te statki będą płynęły z inną maksymalną prędkością.
No tutaj nie za bardzo mam jak przeprowadzić doświadczenie. Tutaj mogę się oprzeć o, o to, co już zostało eksperymentalnie stwierdzone i wyliczone i tak dalej. Mianowicie galeon, jeżeli będziecie mieli wiatr prosto w zadek, będzie płynął szybciej niż brygantyna w takich samych okolicznościach. Oczywiście, jeżeli będziecie mieli ustawione żagle prostopadle. Jednak jeżeli będziecie szli tak zwanym baksztagiem, czyli w kursem, gdzie będzie wam wiało od tyłu, ale tak troszkę z boku, czyli pomiędzy rufą a tam powiedzmy <laughs> dziewięćdziesiąt stopni w lewą albo w prawą burtę, czyli baksztagiem, to wtedy okazuje się, że przy takim samym ustawieniu żagli brygantyna jest o wiele szybsza od galeonu. A gdzie króluje slup? A okazuje się, że slup jest statkiem najszybszym, jeżeli płynie centralnie pod wiatr i ma centralnie prostopadle pod wiatr ustawione żagle. Tak, niestety, to jest jedyny, jedyny moment, kiedy slup jest najszybszym <laughs> okrętem na mapie, natomiast cała reszta, a jakimś cudem jest od niego wolniejsza. No, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli będziecie uciekali z wiatrem, bądź będziecie uciekali baksztagiem, no to na slupie nie macie szans, każda inna jednostka większa was dogoni. Jeszcze małe postscriptum w trakcie edycji, zapomniałem o czwartym wariancie, czyli tak zwanym by the windzie. To jest taki baksztag, tylko pod kątem od przodu. I w takim przypadku, jeżeli ustawicie żagle pod kątem tak, aby próbowały cokolwiek złapać, no to tutaj już nie brygantyna, a galeon jednak będzie najszybszym okrętem. Jeżeli komuś się wydawało, że to będzie koniec marynerskiego slangu, no to sorry. <laughs> Pamiętajcie, że zawsze może być gorzej, bo jak się Karibir rozkręci, to wbrew pozorom potrafi. W przypadku slupa, który posiada tylko jeden maszt, no to tutaj nie ma większego problemu. Natomiast co się dzieje w przypadku, jeżeli macie jednostkę dwumasztową, tak jak brygantynę, bądź trójmasztową, tak jak w przypadku galeonu? No tutaj zaczynają się pewne problemy, ponieważ z tego, co zrozumiałem swego czasu, w zależności od wielkości masztu i ilości żagli na nim, odpowiada on odpowiednio za procentową wartość prędkości, który on nadaje waszej łajbie. No i tutaj zaczną się śmieszne słówka. O ile ktoś może używać określenia jak przedni maszt, tylny maszt, środkowy, bądź przedni albo tylny na brygantynie, albo nie wiem, jedynka i dwójka, <laughs> albo jak kto woli, no to my tutaj będziemy udawali profesjonalistów i będziemy używali profesjonalnych nazw, czyli odpowiednio przedni maszt na waszym okręcie to jest fokmaszt, tylny maszt na waszym okręcie to będzie bezanmaszt, a najwyższy maszt na waszym okręcie to będzie grotmaszt. Zapiszcie sobie, jutro będzie z tego kartkówka. Ale tak na serio, jeżeli chodzi o moc waszych żagli, tak to nazwijmy może, jeżeli chodzi o jednostki wielomasztowe, takie jak brygantyna albo, albo galeon, no to tutaj w przypadku grotmasztu ten maszt odpowiada za, no zaraz mnie tutaj jacyś purytanie zjedzą w komentarzach, za przynajmniej sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent prędkości waszej łajby. Tak? Tak. Więc jeżeli chcecie, aby wasz statek poruszał się na którymś, powiedzmy, maszcie szybciej niż na pozostałych, wtedy, wtedy musicie postawić grota. I to by było na tyle w dzisiejszym poradniku dla bardzo, bardzo początkujących piratów Sea of Thieves, jeżeli chodzi o e, najważniejszą, jedną z najważniejszych części waszego statku, jakim jest wasze ożaglowanie. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, jeżeli mielibyście jakieś uwagi, dajcie znać w komentarzach. Natomiast jeszcze na zakończenie jedna uwaga. Jeżeli chcielibyście zrobić taką sztuczkę jak w Hollywoodzie, czyli wyciągnąć wasz, wasz miecz bądź wasz sztylet i zjechać na nim po żaglu, no to się zawiedziecie i prawdopodobnie wybijecie sobie zęby o pokład. Cześć!